Dzień dobry, dr Ewa Danuta Białek, diagnosta kliniczny, immunolog, pierwsza w Polsce psychosyntetyk. Pomagam ludziom zobaczyć różne aspekty ich zdrowia i dokonywać wyboru być zdrowym zgodnie z zasadą psychosyntezy. Gdy coś przychodzi na czas, jest to edukacja, gdy za późno, to terapia. Dziś o człowieku i objawach jego problemów chorobowych. Hołduję zasadzie wychodzenia poza schematy. Dotyczy ono perspektywy, z jakiej oglądamy objaw dysfunkcji. Cały człowiek czy objaw jego choroby? Dotychczasowa medycyna skupiona jest na objawie oraz diagnozie. Traktuje je jako punkty odniesienia. W tego rodzaju podejściu człowiek staje się liczbą, numerem statystycznym, a objaw przypisaną mu jednostką chorobową. Znika zupełnie jego sfera humanum, człowieczeństwo, to co przeżywa i dlaczego. Zagubienie całości człowieka wymusza na współczesnej medycynie, ale także staje się wymogiem jej odbiorców przewartościowanie priorytetów. Musimy uczynić człowieka głównym podmiotem obserwacji, wspierania, podtrzymywania jego kondycji, a nie tylko przedmiotem do badania, diagnostyki czy leczenia, bez pytania o jego zdanie, także uzgadniania z nim tego, co dla niego najważniejsze, jego życie i zdrowie. Lata statystycznych danych wykluczających stan psychiczny pacjenta, jego emocje, przekonania, wierzenia, powoli przechodzą do lamusa. Powraca człowiek z całą jego sferą doświadczania, przeżywania swoich problemów, także sposobu myślenia i emocjonalnego reagowania. Coraz częściej zwraca uwagę lekarza to, co się dzieje, co określa się czasem jako cuda, pojawiające się w najbardziej dramatycznych sytuacjach życia pacjenta, a także jego pogodzenie z życiem czy chorobą i zrozumienie ich sensu. Świat medycyny zaczyna uświadamiać sobie zarówno granice pomagania przy leczeniu fizycznego ciała i stosowania leków, jak i istnienie świata pozamaterialnego, który ma wpływ na jakość chorowania pacjenta, jego powrót do zdrowia lub jakość odchodzenia.
Są to znaczące przestrzenie do eksploracji, zrozumienia relacji lekarz-pacjent i towarzyszenia mu w drodze do powrotu do życia czy zdrowia lub umierania. Wiele przestrzeni w medycynie jest nadal nieuwzględnionych, szczególnie w kontekście opisywania przyczyn chorób. Dotyczy to na przykład chorób cywilizacyjnych. Nauka swoimi uznanymi narzędziami dociera zaledwie do powierzchni. Stara się objaśnić zaistnienie choroby na poziomie materii, choć bywa, że dociera do poziomu komórki, a nawet genu. Tymczasem na geny wpływa otoczenie, a więc środowisko, w którym pacjent żyje przez długie lata, często też rodzinne przekazy pokoleniowe, które determinują pojawienie się u pacjenta na przykład choroby genetycznie uwarunkowanej. Tym samym coraz bardziej odsłania się przed nauką wiele przestrzeni nieznanych, będących niczym czarna dziura, która uświadamia lukę w splątanej sieci współzależnych czynników chorobowych i zdrowotnych w życiu pacjenta. Wiele odkryć w nauce warte jest upowszechniania w edukacji. Badania te mają fundamentalny wpływ na jakość życia i zdrowia pojedynczego człowieka oraz budowania relacji z innymi i światem. Osobisty przykład zarówno lekarzy, nauczycieli, psychologów, a więc stan ich zdrowia, wygląd, postawy, stosunek do otoczenia, wpływa bowiem zasadniczo na budowanie nie tylko własnego autorytetu, ale także pozycji całego zawodu. Lekarz z chorobami skóry przyjmujący przez dziesiątki lat dzieci nie budzi zaufania do całej profesji, podobnie jak nauczyciel czy polityk, który odreagowuje na uczniach czy społeczeństwie swoje domowe czy życiowe problemy. Fizyczny objaw to za mało, aby wyleczyć całego człowieka, natomiast to bardzo wiele, aby jak po nitce do kłębka dotrzeć do jego problemu na poziomie psychicznym, choroby psychosomatyczne, czy nawet informacyjnym czy energetycznym, energii zablokowanej w ciele. Na życie pojedynczej jednostki ma wpływ otoczenie, w którym żyła, chociażby w dzieciństwie, czy pokoleniowe przekazy historii, bywa, że pełne agresji czy przemocy, na przykład wojny.
Wyjście poza przyjęte dotychczas schematy myślenia i paradygmaty jest więc niezbędnym czynnikiem, aby nie tylko odzyskać własne zdrowie, ale także tworzyć zdrowe rodziny, opiekę zdrowotną wspierającą zdrowie, a nie tylko leczącą choroby. Na wielu poziomach kształcenia tworzyć również nową jakość życia na ziemi. Zapraszam Cię do skomentowania, co możesz zrobić, jeśli jesteś w tym momencie, właśnie teraz, osobistym przykładem dla kogoś, dla własnych dzieci, czy tych, których uczysz lub masz na nich wpływ. Co możesz zrobić z tego powodu, nie projektując tego na innych? Ewa Danuta Białek, www.psychosynteza.pl.